Dobra. Płyniemy na drugą miejscówkę. Ja wystartowałem chwilę wcześniej. Marcin tam jeszcze się zbiera. On mnie i tak dogoni. Ja sobie płynę na spokojnie. Parę okoni było. Nawet takie dwa fajniejsze. Marcin załamany, bo na gumy nic. Na obrotówkę też tylko okonki połapał. Sandacze nie współpracują. Ja już nie mówię o sobie, ale jak Marcin nie łapie, to ja tym bardziej z moimi umiejętnościami. Słońce zaczyna już powoli palić, a jest koło ósmej. Dam Executor. Jak zwykle niezawodny. Srebrna trójeczka z dzwoneczkiem. Polecam każdemu. Raczej w większości przypadków się sprawdzi. I co? I widzimy się na kolejnym miejscu. Kolejna miejscowa. I jakiś malec. Ojejka. Jak te breloki Jacksona.
Tutaj są małe, tutaj nie złapałem.
Są małe, będą duże. Ale pierwszy spod trzcin, bo tam się to nie wydarzyło.
To jest głębiej. Dalej stówka?
<laughs> Zrobimy dzisiaj porównanie. Amator versus profesjonalista było branie. Obrotówka to trochę jak na cheatach. Albo po prostu tylko takie wrażenie. Chociaż Powinien być ładniejszy okonek niż tamte. A, nie jest mały, ale szału też nie ma. No, tragedii nie ma. Wstydu nie ma. Aha. Do podbieraka.
Tego zębami nie złapię tego.
<laughs> No wiem. Ale liczę, że może chociaż jakiegoś takiego większego garba w końcu chwycę. Każdy ma swoje ulubione przynęty, a to jest moja Dam Executor. Tu była naklejka, bo nie było wersji srebrnej. Ja ją zdarłem. Jest elegancko srebrna. Nie wiem, czy to ten dzwoneczek robi robotę, czy co. No ale walą na to okonie. Płyniemy na następne miejsce i zobaczymy, czy coś siekniemy za Marcinem. Odsunąłem się kawałek dalej, żeby Marcinowi nie przeszkadzać też. To co, mi zostały dzisiaj garbusy. Może jeszcze coś tu wyjedzie na mojego egzekutorka. O dziwo tu jest problem przy samych trzcinkach. Raczej nic nie, nie bierze. Spory kawałek od trzcin. Są brania zazwyczaj.
Zobaczymy ze środka coś. Może w tą mańkę pójdziemy. I jest ryba. Nie ma. Było branie. Czyżby znowu środek wody? Trzeba trochę dłużej dać jej opaść. Jest. Jakiś maluszek. I puścił. Czy nie? Jest. Chyba jest. Jest. Oś tu podskakuje. Ale to taki mikrusek. No, kolego, wypinaj się. Czyli obławiamy tu środek wody. Dajemy dłużej opaść niż na tamtych i jedziemy. Siedzi. A znowu maluszek. A, puścił. Tylko mówię, te brania tutaj są takie dziwne. Było stuknięcie. Zaciąć tutaj te okonie to jest jakiś dramat. Myślałem, że Marcin jakąś rybę ciągnie. No mówię, te brania są tutaj tak słabiutkie, że jestem w szoku. Nie widziałem tak niemrawych okoni.
Chyba że to są takie maluchy, że nie chcą się wbić, ale nawet te większe to tak słabo brały.
Miałem kontakt z zębami.
Chciałbym, żebyś wyciągnął. Bym sobie chociaż ryba.
Właśnie małym.
Kolejny nieduży. O, ten tu już jest całkiem mały. Lecimy dalej. Aj, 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 aj. Odprowadził i chwycił przy samym pontonie. Kolejny już. Ale znowu tak zażar, że daj spokój. Zaraz go będziemy wyczepiać. Mam ładniejszego. Chyba. A nie. Wcale nie. Ale zły też nie jest. Na trzy wpięty. Słucham? Na razie so radzę. A teraz chyba do samej, do samego dna doszła, wiesz? Obrotówa i już zacząłem zwijać, to był zapięty. Jest! Fajny.
Chodź, chodź, kolego. No, może nie jest cudowny, ale przyzwoity. Kolejny. Słucham? Fuck. Mam. O, jakiś malec. Malec. Trzy wpięty. Fajnie, to dla kota. Mamy dobrze jej opaść. Branie. Sieć. Ale malec. Z tego jednego miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ten taki najładniejszy. Z dobre dwadzieścia centów. Szybkie foto dla chłopaków. Panie, chcesz na obiad? <laughs> Dla kota? Kotwica. Change position. Przesunąłem się znowu spory kawałek i zobaczymy, co się będzie działo.
I już jest ryba. A i puścił. Powtórzę? Nie powtórzę. Branie było. Dobry znak. Oho. Puścił zaczep. Trzeba mieć go na uwadze. Executor jest, bo bez tego mogę się zawijać. Wezmę jego egzekutora. Mogę grzać wrotki. Dobra, pociśniemy sobie trochę z wiatrem w stronę tego powalonego drzewa. Nie będziemy rzucać całkiem daleko, żebym nie zostawił egzekutora, bo będę płakał. Ale myślę, że coś ukujemy. Cisza. Dajemy swobodnie, długo opaść. Widzę, że tutaj się chyba lepiej sprawdza dłuższy opad. Skubie. Jest ładna ryba. O, panie! O, to będzie szczupły. Trochę poluzujemy. Za mocno. Szczupły. Aj, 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 kurwa. Aj.
Nie trafił zbytnio po podpysk. Z tego samego miejsca co szczupaczek. Wszystko na egzekutora. Może nie ma jakichś wielkich, ale zabawa jest przednia. Zobaczymy jeszcze raz pod tej trzcinki, gdzie szczupły wyjechał. Może coś się wydarzy. Ryba. Ta blaszka sama łowi. Nie jest za duży, ale nie jest najgorszy. Jak nasze polskie warunki, to całkiem taki przyzwoitus. Mam jeszcze z Mikado taką blaszkę, troszkę większą. Ale nie wiem, czy ona będzie robiła taką robotę. Trochę na środek. Marcin chyba <laughs> miał sandacza. <laughs> Zaspałem? Jak Marcin przeklina, to musiało być grubo. A jak zwija szybko. Pierwsza ryba na, na jiga. Okonek. Na gumę! Aż będzie foteczka. Centralnie teraz kurwa no.
Jest branie, jest ryba. I ze środka wody. I ze środka wody. Okonek. O, ale taki ładniejszy już. Taki przyzwoiciak. Grubiutkie, ładne są. Taki elegancki. Jeszcze foteczka dla chłopaków.